Moja lala łakomczuszek Sara od Baby Alive. Dziewczynki mogą poczuć się jak prawdziwe mamy, przygotowując jej pyszne, zdrowe przekąski. Aktywuj lalkę, naciskając na jej bransoletkę.
Cześć, mamusiu.
Łakomczuszek Sara zna ponad trzydzieści zdań po polsku. Uwolnij wodze fantazji i stwórz dla swojego łakomczuszka smakołyki, używając specjalnej masy i foremek. A może jabłuszko? Kiedy ją karmisz, Sara rusza buzią i naprawdę połyka. Chętnie powie ci, jak jej smakuje i że ma ochotę na więcej lub że jest spragniona.
Przepyszne. Chce mi się pić.
Możesz dać jej pić z kartonikowego soczku zabawki. Sara powie ci również, kiedy jest najedzona.
Dziękuję.
O, o, czas zmienić pieluszkę. Tak dużo lepiej. Ukołysz ją delikatnie,
Jestem taka śpiąca.
a będzie gotowa na drzemkę. Baby Alive, moja lala łakomczuszek Sara jest przeznaczona dla dzieci powyżej trzeciego roku życia. W zestawie znajduje się lalka, ubranko, dwie pieluszki, dwa pojemniki z masą do formowania smakołyków, trzy foremki, wałek, talerzyk oraz soczek zabawka. Moja lala łakomczuszek Sara od Baby Alive.